dwadzieścia cztery kropka p l. Tak jest też I P. Tutaj mamy Ender Chest, no każdy wie, co to jest. No jak widać jest... Aj, no, nieważne. Schodzimy na dół, no i tak naprawdę spełnimy się tam, chyba. Yy. Tutaj są itemy potrzebne na gildię, to naprawdę łatwo. dwadzieścia diaksów, dwadzieścia żelaza, dwadzieścia złota, dwadzieścia D P, dwadzieścia szmaragdów. No tutaj macie komendy wszystkie. Hmm. Tam macie enchant. Zaraz też dojdę do tego, bo tu jest dość fajna sprawa co do enchantu. Tutaj macie po prostu, e, no taki, no, świniarnię. Tam jest tabliczka, klika się na nią i się świnia spawni. Tam jest już naprawdę coś ciekawego. O, jakoś mi się to nieładnie generuje. <coughs> Mamy tu enchanting. No też tutaj są takie, ale zobaczcie. Na serwerze dostępne jest wielokrotne enchantowanie jednego itemu, na przykład kilka razy na dany level. Można enchantować na siódmy, trzydzieści razy, na trzydziesty, na dziesięć razy, ile chcemy. A to jest maksymalny enchant ochrony, ostrości, e, fire, moc. Też efekt... Nie, efektywność się nie zmienia. Według mnie najlepszy sposób jest enchantowania i ja tak właśnie zrobiłem. Najpierw enchantujemy daną rzecz na trzydziesty level, a potem enchantujemy po jednym levelu. To naprawdę dobrze wychodzi. No to tak jest spawn. Hmm. Zaraz wam pokażę. Albo nie. Pokażę wam miejsce, gdzie ja aktualnie jestem. Chwila. Jest. Mhm. No. Jestem tu pięć tysięcy od spawn, no. Tam jest spawn. I pięć tysięcy przyszedłem tutaj z kumplami. Survival. A, będę wam pokazał pewną rzecz. Nie mam łopaty. To się trochę dokopię. Chcę wam pokazać na temat kopania. Jeszcze pójdziemy na spawn, żebym wam pokazać, co wylatuje. Naprawdę dużo rzeczy. O, widzicie już, co wylatuje. Ile tego wylatuje. Redstone, wszystko. No. Spawn. No też macie warpy. Też warpy zaraz wam pokażę, jakie są.
Hmm. Tutaj są warpy wszystkie. Gildia to informacje o gildii, wszystkie rzeźnia to już tam ta świniania, V I P, no można tutaj mieć V I P-a i w ogóle. Nether, normalnie portalu do Netheru nie można zrobić, więc jest warp. Pet to dla osób, które mają e, V I P-a, no tak jest ileś tam rodzajów V I P-a. Coina zawsze to dla nich jest. Konkurs, no tam można wygrać coś. Enchant i P V P, no P V P to każdy wie. A to i rzeczy, które mogą wylecieć ze stone'a. Mi wyleciał nawet spawner. To jest e, druga co do najlepszych rzeczy. Najlepsza to jest beacon. No. A więc tak by było. To jest prezentacja całego serwera. Tak naprawdę nie całego. Jest jeszcze e, Creative, Watercraft, Skyland, For Fun, ale tego już wam nie pokażę. Wejdźcie na serwer i sami się przekonajcie. No to na razie. Pa. Jaki Steve. Ale jesteś brudny. No. Dobra. E, a więc to byłoby tyle. To cześć, siemka i na razie. Pa, pa. Czekajcie. Może bym jeszcze co- wam coś pokazał. Czekajcie. Zaraz wam coś jeszcze pokażę. Tutaj mamy e, podziemia. Dość dziwne. Zaraz wam je pokażę. O, raz już tam spadłem i dedłem. O, właśnie w ten sposób. Uważajcie, gdy tam schodzicie. Tam jest po prostu lawa. Dwa. I tylko. Hm. A więc... No, jacyś goście. Hm. A więc... Na razie.